Gościem naszego studia redakcyjnego, CzyliWiesz, jest dzisiaj znana wszystkim i lubiana <laughs> była siatkarka Stali Mielec, obecnie nowego zespołu, o którym więcej dowiemy się za chwilę. Dorota Wilk, witamy Cię serdecznie.
Hej, cześć, witam. <laughs>
To pierwsze pytanie. No tak z bieżących wydarzeń, dotyczących przejścia do Atom Trefl Sopot.
Trefl Sopot.
Jak czujesz się jako atomówka? Czy jeden sezon wystarczy Ci na zaklimatyzowanie?
Wystarczył mi.
Mhm.
Powiem tak, że no, początki były naprawdę ciężkie, bo jednak daleko od Mielca i pierwszy raz taki wyjazd generalnie sama byłam. No, początki były naprawdę bardzo ciężkie, ale koleżanki z drużyny mi naprawdę bardzo pomogły i jakoś tak uzupełniały mi czas, gdzie rodziny jednak nie ma przy sobie. No myślę, że ten rok naprawdę był dla mnie w jakiś tam sposób udany. Ciężko było, nie mówię, że było łatwo i przyjemnie cały czas, ale myślę, że ten rok fajnie mi się ułożyło i zaklimatyzowałam się <laughs> bardzo dobrze.
Tyzowała się. Razem nam się udało. <laughs> Okej. Ja wiem, że wspomniałaś tutaj o rodzinie, prawda? To musieli Ci zastąpić tą rodzinną atmosferę, bo wiem, że rodzina w Twoim przypadku jest bardzo ważną sprawą.
Oj tak, bardzo ważną. Jesteśmy wszyscy bardzo zżyci. Grałam z siostrą całe życie praktycznie, można powiedzieć, a tu jednak zostałam sama i musiałam się jakoś tak bez tej siostry obejść, ale mówię, że no cała rodzina jakoś tam uczestniczy w moim tym życiu sportowym i zawsze będzie i to są najwierniejsi <laughs> moi kibice, jak mogą być. Więc no brak jej jakoś tak odczuwam, ale naprawdę teraz jest tak, że są i telefony, i komputery, Skype'y, to można cały czas jednak utrzymywać z nim kontakt.
Świetnie. Chciałbym się dowiedzieć, bo tutaj sprawa rodziny jest wielowątkowa, bo to, że aspekt rodziny jest bardzo istotny, to, że grałaś ze siostrą, ale to jeszcze nie koniec gwiazd w rodzinie Wilków.
To znaczy.
No, jeszcze z tego, co orientuję się, mamy bardzo dobrego skrzydłowego, którą rolę pełni twój brat.
<laughs> Tak. To, no jesteśmy, tak można powiedzieć, troszeczkę rodziną usportowioną.
Tak, Paweł Wilk.
No faktycznie brat gra w piłkę ręczną. Mało tego, szwagra mam też piłkarza ręcznego. <clears throat> W tamtym roku ożenił się z moją siostrą. <clears throat> No tak.
Tak jakoś wyszło. I jest twoim szwagrem.
I jest moim szwagrem.
<laughs> Okej.
Bardzo fajnie, cieszę się z tego powodu, bo naprawdę sympatyczny chłopak. Adam, pozdrawiam cię. <laughs>
<laughs>
Nie, cieszę się fajnie, fajnie, naprawdę.
No bardzo ubolewam, że nie udało się Agatki zaprosić, ale nie udało się tylko dlatego, że jest we Wrocławiu dzisiaj.
Dokładnie w Lubinie, niedaleko Wrocławia.
Odpoczywa. Mhm.
Pojechała właśnie ze swoim mężem do jego siostry i tam odpoczywają. Taki długi weekend majowy. <laughs>
Rozumiem. A Dorotka wróciła na weekend odpoczywać razem z rodziną w Mielcu,
Tak, z rodziną i ze znajomymi.
których pozdrawiamy teraz serdecznie.
<laughs> Też pozdrawiam wszystkich.
Okej, <laughs> super. Czy są jakieś różnice, bo na pewno, no już teraz wiemy, no, mistrz Polski, prawda? Sopot zdobył Mistrzostwo Polski i różnica między treningami tymi mieleckimi, a tymi w Sopocie.
No na pewno jest troszeczkę inaczej. Każdy trener ma swój jakiś tam warsztat. No nie ukrywam, że w Sopocie był większy, lepszy poziom troszeczkę, bo i lepsze zawodniczki były i można było się czegoś więcej nauczyć, nawet dowiedzieć od tych takich bardziej, które już dłużej grają i są takie naprawdę dobrymi zawodniczkami. No powiem tak, że nie straciłam na tym roku będąc tam. Bardzo wiele się nauczyłam i myślę, że jeszcze się nauczę, czego sobie życzę. <laughs>
Mhm, super. No to może tak, żeby sprecyzować pytanie. <laughs> Czy tęsknisz za mielecką publicznością? Wprost.
No tęsknię. Są też naprawdę, jest tu dużo przyjemnych ludzi, którzy mi życzą jak najlepiej i naprawdę tutaj ludzie też są fajni i mili dla mnie, więc jak nawet co przyjeżdżam teraz do domu czasem, co mam wolne chwile, no to mnie spotykają na ulicy i jakoś tam fajnie ze mną rozmawiają, miło i gratulują mi i życzą powodzenia jak najlepiej, więc to jest naprawdę bardzo miłe.
Mhm. Mhm. Mhm.
No nie ukrywam, że też byli tacy ludzie, <laughs> którzy nie życzyli mi dobrze.
Mhm.
No ale tych pomijam, nieważne. Ważne, że są fajni ludzie, którzy naprawdę mi dobrze życzą. I starsi, i młodsi, <laughs> więc z tego się cieszę.
Mhm. Świetnie. Ważne pytanie, raczej ważne pytanie, no ciekawe pytanie, bo pamiętamy niedawno odbyło się spotkanie, w którym musiałaś rywalizować przeciwko swojej rodzinnej tutaj drużynie. No i naprzeciwko tobie stanęła twoja siostra. Powiedziałaś, że grasz z nią od początku, od zawsze. Nie było trudno?
Było trudno. Znaczy powiem tak, że troszeczkę mi przykro było, że jednak jestem po tej przeciwnej stronie siatki. I tak na rozgrzewce tak spoglądałam i tak uśmiechałam się nawet z moją siostrą i tak, no nie było to miłe uczucie, no ale jednak jak już gwizdek już rozpoczynający mecz się...
Mhm. <laughs> Rozumiem.
Brzmiał? <laughs> Brzmiał?
Tak? <laughs> Dzięki. To już wszystko jakoś
Powtórzmy zdanie.
Powtórzmy zdanie, tak.
tak. Ale gdzie ja byłam? <laughs>
Z tym gwizdkiem, czyli jak już to było.
Tak, sędzia rozpoczął mecz.
Mhm.
To już jednak gdzieś tam to wszystko uciekło, że tam siostra, że tam koleżanki, bo już jednak Jesteśmy zawodowcami, trzeba było się wziąć w grę i wygrać, więc już się jednak tak nie myślało. Chociaż przez myśl takie przychodziło, że trzeba zagrać na nią, bo trener nawet kilka razy mnie prosił, żebym zagrywała na moją siostrę.
Mhm.
To troszeczkę nie było fajne, ale jednak rywalizacja zwyciężyła i musiałam grać jak najlepiej.
Mhm. Mhm. Czyli pełne zawodowstwo i to poczucie takiego odpowiedzialności, rywalizacji zawodowego sportowo.
<laughs> Tak, no musiałam. Tak, no cieszyłam się, że zwyciężyłam mecz z Mielcem, ale też ubolewałam nad tym, że Mielec przegrał.
Pewnie.
No ale cóż, jedni muszą <laughs> wygrywać, inni muszą przegrywać, więc...
No rozumiem. Rozumiem. Czyli tutaj już odpowiedziałaś mi na kolejne pytanie, bo miałem się zapytać, <laughs> czyli wiesz, miałem się zapytać, czy w dalszym ciągu przeżywasz te porażki Stali i zwycięstwa i raczej na dzień dzisiejszy ciężko jest cokolwiek przeżywać, albo będzie cokolwiek przeżywać, aczkolwiek w tym sezonie, no.
Czyli tak? <laughs> Oj, no na ten sezon, no ten zeszły sezon, co był, bardzo przeżywałam, no bo jednak siostra tam grała i moje przyjaciółki.
Zeszły sezon. Mhm.
Powiem czasem, że bardziej przeżywałam ich mecze niż moje, bo tam u mnie zwycięstwa były, dużo zwycięstw, gdzie się bardzo cieszę.
Mhm. Mhm.
No ale Mielec nie miał łatwo w tym sezonie i nawet rozmowy z moją siostrą nie były łatwe, bo jakoś tam w pewien sposób była załamana i trzeba było ją jakoś podnosić na duchu. Bardzo przeżywałam i będę przeżywać, bo troszeczkę dużo mielczanki jest we mnie i zawsze będę przeżywać jakieś tam upadki czy cokolwiek jakieś.
Mhm. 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 A my się cieszymy z tego lokalnego patriotyzmu.
No dziękuję.
Tak.
<laughs>
To wiemy, że jakaś sytuacja, obecny status quo naszej drużyny nie jest za ciekawe. Nie, odpadliśmy z pierwszych, z ekstraklasy. Co dalej? Czy może znasz jakieś szczegóły, jeśli chodzi? No, rozmawiasz z Agatką.
Co dalej?
Mhm. Jak wygląda sytuacja obecnie?
No nie wygląda za ciekawie z tego, co słyszę.
Mhm.
Mam nadzieję, że dziewczęta, czy klub postara się o to, żeby w pierwszej lidze wystartowały dziewczyny.
Mhm.
I mam nadzieję, że w przyszłym roku dostaną się do Ekstraklasy. Łatwo nie będzie, ale mam taką cichą nadzieję, że wszystko się poukłada.
Mhm.
Więc
Patrząc z perspektywy tej najwyższej, z tej drużyny na najwyższym poziomie, która zdobywa Mistrzostwo Polski, widzisz pewne luki w prowadzeniu naszego zespołu, organizacji, bo tutaj wiadomo, no, oglądając mecz Sopotu, widząc jak to od środka, jak to wszystko funkcjonuje, no widzisz najlepszy przykład, najlepszy paradygmat.
no jest różnica.
Co brakowało, co, tak?
Przede wszystkim jeżeli jest klub bogaty, no to praktycznie może sobie pozwolić na wszystko i na więcej trenerów, i na więcej fizjoterapeutów, i więcej ludzi to widzi więcej, tak?
Mhm.
A jakoś tak poukładać można lepiej zespół. No niestety tutaj w Mielcu no, klub nie był za bogaty, więc to tak troszeczkę na taki minimalizm już się szło, ale ja wspominam i będę wspominać te 5 lat, które tutaj przeżyłam i pograłam, naprawdę były najlepszymi latami, jak na razie moimi.
Mhm.
<laughs>
Czy Dorota Wilk posiada własnego menadżera? Bo na takim poziomie wiadomo, że już menadżer jest potrzebny, żeby poprowadzić karierę odpowiednio i jak najbardziej efektywnie.
No tak, no już w profesjonalnej takich drużynach się już generalnie menadżer potrzebny jest, żeby on jednak załatwiał te sprawy z klubami i do niego dzwonić, żebym ja miała czysty umysł i żadnych telefonów nie dostawać i nie martwić się o to, więc dlatego mam swojego menadżera i on mi załatwia wszystkie sprawy, w którymi ja nie muszę się interesować, ja tylko zajmuję się trenowaniem i trenowaniem.
Mhm. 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 A menadżer, to znaczy mówisz, że załatwia ci wszystkie inne sprawy. To czym się zajmuje taki menadżer sportowca?
To znaczy, jeżeli są jakieś problemy między mną a klubem, no to menadżer po prostu zajmuje się tymi, a ja nie zawracam sobie głowy takimi rzeczami, po prostu on jest od tego, żeby to załatwić.
Mhm. Mhm.
No i
Mhm. Rozumiem.
podpisuje kontrakty i chce dla mnie jak najlepiej, więc on tam będzie, on rozmawia zawsze, jak zmienią klub.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
<laughs>
<laughs> Okej. Czy menadżer też zajmuje się takimi sprawami jak kwestia powoływania, znaczy rozmawiania z trenerami, jeśli chodzi o powołanie do kadry narodowej?
No jest jedną osobą, przez którą to przechodzi, więc też jest bardzo pomocny i to przechodzi przez niego i później dostaję ja telefon od niego, gdzie
Mhm. Mhm. Rozumiem.
i się dowiaduję o tym, czy jestem powołana, czy nie.
A pewnie wiesz, dlaczego się pytam.
Domyślam się. <laughs>
Doszły mnie słuchy tutaj z nieoficjalnych źródeł, że taki telefon już się pojawił od trenera kadry.
Znaczy rozmawiałam osobiście z trenerem kadry, no i zostałam oczywiście powołana, jak to tam już w mediach poszło, do szerokiej kadry.
Mhm. Mhm.
No a teraz dziewczęta bardzo dobrze grają w Ankarze, trzymam za nie kciuki też jutro.
Mhm.
No zobaczymy, jak to będzie. Na dzień dzisiejszy to są nieoficjalne wiadomości, ale mam nadzieję, że kiedyś zagram jeszcze raz z orzełkiem na piersi.
My trzymamy kciuki jak najbardziej.
<laughs>
Będziemy śledzić, mam nadzieję, na bieżąco sytuację związaną z kadrą, no i na pewno z karierą zawodową, w której uczestniczysz obecnie, no bo naprawdę duma rozpiera tutaj Mielczan, jeśli chodzi o twoją osobę. Chciałem zapytać w tym momencie również o takie pytania natury troszkę prywatnej, bo wiemy, że wykorzystałaś ten najlepszy talent, który miałaś, gra w siatkę i pielęgnujesz go, doszłaś już prawie doszłaś na sam szczyt. Czy Dorota Wilk ma jeszcze jakieś talenty, z których korzysta?
Ojej, ciężkie pytanie.
Mhm.
To mnie zaskoczyło.
<laughs> Jest. <laughs> No, takie poza siatkówką, czy jest czas w ogóle na jakiekolwiek innego rodzaju zajęcia niż sport na przykład?
Czy mam jakieś talenty? Ojej. Znaczy, no jest, ale mało tego czasu jest generalnie.
Mhm.
Jak mam już po sezonie, no to staram się podróżować jak najwięcej i mam tam jakiś miesiąc wolnego, no to wykorzystuję to na podróże.
Mhm.
I tak jakoś staram się skupiać na podróżach, ale oczywiście dla mnie też <clears throat> najważniejsza jest rodzina i znajomi, gdzie jak mam wolny czas, to po prostu przyjeżdżam do Mielca i chcę spędzać czas z rodziną i ze znajomymi, bo to jednak znajomi i przyjaciele są jakoś tam dla mnie ważnym punktem w moim życiu.
Mhm. Mhm.
No i no to chyba taki tylko mój talent.
Mhm. Rozumiem. <laughs> Czyli
<laughs> Więc nie mam żadnych talentów ukrytych. Chyba że jeszcze odnajdę ten talent, ale nie wiem.
aha. Aha. Na razie nie ma czasu, prawda?
Nie ma czasu.
Skupiasz się całkowicie na siatkówce.
Tak, dokładnie.
Rozumiem. A czy w tych podróżach towarzyszy ktoś jeszcze Dorocie Wilk? Że wiele osób pewnie by chciało wiedzieć o tym.
<laughs> Na dzień dzisiejszy nie. Podróżuję z rodziną.
Także chłopaki, oferta <laughs> tutaj do was, działajcie.
<laughs> Tak, <laughs> już reklama.
Tylko że muszą się przeprowadzić do Gdańska, nie? Nie ma wyjścia.
Tak, do Gdańska.
Dostajesz maile, wiadomości, SMS-y.
Czy wypisują do mnie fani? No, na tym słynnym Facebooku. <laughs> Są fani z Mielca, którzy naprawdę wypisują i życzą mi naprawdę bardzo miło i przyjemne to jest, bo jakiś jeszcze ktoś o mnie jakoś tam pamięta i myśli, więc fajnie, cieszę się i mam nadzieję, żeby to tak miło czasem każdy jakoś do mnie napisał.
Mhm. Serdecznie dziękuję za przyjście.
Nie ma za co.
Zapraszamy ponownie. Pozdrawiamy użytkowników, CzyliWiesz.pl.
Tak. Czyli wiesz.
Czyli wiesz.